Skoro dzieci są też z nami na sali, jako lider młodzieżowy wiem, że więcej niż 15 minut nie mogę mówić. <laughs> Chyba pozytywnie i pozytywna wieść. Słuchajcie, przyszło mi mówić dzisiaj w takim, jak sobie uświadomiłem, w takim dosyć ciekawym momencie, dlatego że dzisiaj, jak zbadałem, minęło 60 lat od momentu podpisania takiego papieru u nas w państwie, który się nazywał Konstytucja Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. I to był dziwny dokument, ciekawy dokument. Ponoć dawał wolność wypowiedzi, ale gdzieś przeczytałem, że od tej francuskiej słynnej różnił się tym, że w tej francuskiej była wolność też po wypowiedzi. U nas było troszeczkę inaczej. I słuchajcie, od tamtego momentu, a może nawet trochę wcześniej, zaczęły się taka wielka gra pozorów w naszym kraju i nie tylko, niestety. Czasami to wyglądało tragicznie, czasami dzisiaj możemy z ironią spojrzeć na te lata. Ale być może ta gra pozorów ma też coś wspólnego z tym, co apostoł Paweł opisywał w liście do Filipian. I moglibyśmy tam zerknąć. Pozwólcie, że przeczytam fragment. Ponadto, bracia moi, radujcie się w Panu. Pisać do was jedno i to samo nie przykrzy mi się. Dla was zaś jest to zabezpieczeniem. Strzeżcie się psów, strzeżcie się złych pracowników, strzeżcie się przesady w obrzezywaniu. My bowiem jesteśmy obrzezani, my, którzy czcimy Boga w duchu i chlubimy się w Chrystusie Jezusie, a w ciele ufności nie pokładamy. Spróbujmy sobie odpowiedzieć, czytając w ogóle fragment całego trzeciego rozdziału. Spróbujmy sobie odpowiedzieć na takie pytania. Dlaczego zarozumiałość Pawła uchodzi mu na sucho? Albo jak łatwo można stać się wrogiem krzyża Chrystusowego? Bądź też takie bardzo żywotne i dla każdego z nas tak ważne. Do czego jestem powołany na tym świecie? Filipi to jedno z miast macedońskich, w których apostoł Paweł osobiście przyczynił się do powstania Kościoła. Żywił szczególne uczucia względem członków tamtejszej wspólnoty. Swój list pisze z więzienia. Słowa listu są pełne miłości i ojcowskiej troski o dobro przyjaciół. Jest ten list na wskroś Chrystusowy. Filipi to miasto dość zamożne, kolonia rzymska. Większość mieszkających tam ludzi to Grecy. Społeczność żydowska jest bardzo nieliczna, o czym może świadczyć fakt, że Paweł podczas pierwszej swojej wizyty nie zatrzymuje się w synagodze, jak miał w zwyczaju. Ale jest też wysoce prawdopodobne, że w kościele Filipi powstała grupa osób uważająca obrzezanie koniecznym warunkiem do zbawienia. Tym samym dawało im to powód do chlubienia się przed tymi, którzy obrzezaniu na ciele się nie poddali. I apostoł Paweł nazywa to pokładaniem ufności w ciele. I konfrontuje to ze sobą Jezusa, przekonując o obrzezaniu duchowym, które jest udziałem wszystkich wierzących w Kościele. Paradoksalnie dzisiaj może wydarzyć się to samo. Choć wydaje nam się, że obrzezanie jest bardzo dalekim i odległym obrzędem, być może dla nas jakkolwiek znanym, ale tak naprawdę chodzi o to, że można pokładać ufność w ciele, zapominając o tym, że cała ufność i chluba nasza tak naprawdę powinna być tylko i wyłącznie w Jezusie Chrystusie. Innymi słowy, można myśleć, że do zbawienia albo pobożnego życia jest potrzebne coś więcej niż Jezus Chrystus.
Apostoł Paweł odpowiada bardzo stanowczo i radykalnie. Mówi wyraźnie, my bowiem jesteśmy obrzezani, my, którzy czcimy Boga w duchu i chlubimy się w Chrystusie Jezusie, a w ciele ufności nie pokładamy. Ale przeczytajmy dalej. Chociaż ja mógłbym pokładać ufność w ciele. Jeżeli ktoś inny sądzi, że może to robić, to tym bardziej ja. Obrzezany dnia ósmego, z rodu izraelskiego, z pokolenia Beniaminowego, Hebrajczyk z Hebrajczyków, co do zakonu faryzeusz. Co do żarliwości prześladowca Kościoła, co do sprawiedliwości opartej na zakonie, człowiek bez nagany. Apostoł Paweł pozwala sobie na to, żeby jak najszybciej przedstawić swój przykład, dlatego że jeżeli ktoś może szczycić się tym, co osiągnął, to właśnie on. To on był człowiekiem, który doskonale znał prawo. Był wyszkolony do tego, żeby je przestrzegać. Był wyszkolony nawet do tego, żeby uczyć innych, jak tego prawa przestrzegać. Co do żarliwości, był prześladowcą Kościoła. Tak bardzo był oparty na zakonie. Był Hebrajczykiem z Hebrajczyków. Był prawdziwym Izraelitą, który był obrzezany ósmego dnia po urodzeniu. Tak więc gdyby ktoś miał się porównywać z nim, prawdopodobnie mało by było takich, którzy mogliby powiedzieć, słuchaj, ja mam ten sam level. Ale apostoł Paweł, wbrew pozorom, nie mówi tego po to, żeby się pochwalić. Ej, słuchajcie, ja mam lepiej, ja jestem i tak lepszy od was. Nie. Chcę powiedzieć, moje osiągnięcia są niczym w obliczu doniosłości poznania samego Chrystusa. Ale wszystko to, co mi było zyskiem, uznałem ze względu na Chrystusa za szkodę. Lecz więcej jeszcze, wszystko uznaję za szkodę wobec doniosłości, jaką ma poznanie Jezusa Chrystusa, Pana mego, dla którego poniosłem wszelkie szkody i wszystko uznaję za śmiecie, żeby zyskać Chrystusa. I znaleźć się w Nim, nie mając własnej sprawiedliwości opartej na zakonie, lecz tę, która się wywodzi z wiary w Chrystusa. Sprawiedliwość z Boga na podstawie wiary. Żeby poznać Go i doznać mocy zmartwychwstania Jego, uczestniczyć w cierpieniach Jego, stając się podobnym do Niego w Jego śmierci, aby tym sposobem dostąpić zmartwychwstania. Od razu przeciwstawia te wszystkie swoje osiągnięcia, sukcesy, bo był człowiekiem sukcesu, tego nie da się zaprzeczyć. Przeciwstawia to doniosłości, jaką jest poznanie samego Jezusa. Opowiada o tym, czym dla niego poznanie Chrystusa jest. I mówi wyraźnie, że wszystko inne wobec tego faktu jest jak śmieci, a w dosłownym tłumaczeniu jak gnój. Nic nie warte. Czym jest poznanie Pana Jezusa? Bo to jest zastanawiające. Jak możemy Go poznać? O czym mówi Paweł? O czym mówi Paweł, kiedy Go poznaje? Kiedy mówi, że gotów jest stracić wszystko po to tylko, żeby Go poznać jeszcze bardziej. Czym jest doświadczenie rzeczywiście żywego Boga?
Ostatnio miałem okazję rozmawiać z człowiekiem, z mężczyzną 45-letnim, którego życie potoczyło się w smutny sposób, jak dla mnie. I myślę, że nie tylko dla mnie. Opowiadał o tym, siedział na wózku, jest bardzo chory. Kiedy wymienił wszystkie choroby, które go dotyczyły, byłem, szczerze mówiąc, przerażony i mocno zasmucony. Powiem, łykałem gdzieś tam łzy w sercu, ale to nie był koniec opowieści. Opowiadał o tym, jak musi sobie dawać zastrzyki, brzuch i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Opowiadał o tym, że przez 23 lata był strażakiem, że ratował życie ludzkie. To była jego pasja. Ale przy okazji też opowiedział o tym, że w trakcie tej służby spod samochodu wyciągnął swojego brata. I w końcu opowiedział historię o tym, kiedy go pytałem o rodzinę, że kiedyś miał dziewczynę, tak. Nawet mieli dziecko. I kiedy już zdecydowali się na ślub, ona pojechała do swojej rodzinnej miejscowości razem z dzieckiem po to, żeby wziąć dokumenty potrzebne do tego, żeby podpisać wszystko. Mieli wypadek, zginęli na miejscu. I powiem, człowiek, który siedział przede mną 45 lat, zastanawiałem się, co mogę mu powiedzieć. Przyszedłem tam po to, żeby powiedzieć mu Ewangelię. Tymczasem ja sam byłem tak poruszony, że nie za bardzo wiedziałem, co jest adekwatne w takim momencie. Najlepiej było się w ogóle nie odzywać. Ale przyszło mi do głowy ta jedna historia, która jest tak znamienna w Biblii. Historia Hioba. Cała księga jest mu poświęcona. I nie chciałem, żeby ona brzmiała tak sztampowo, bo ona nie jest sztampowa. I nie chodziło o to, że każdy po prostu musi przejść jakieś cierpienia i tak już jest nam pisane. Wierzę, że historia Hioba ma bardzo głęboki sens. Otóż kiedy Hiob był na samym początku poznawania Boga, kiedy był tym człowiekiem, który jest prawy i sprawiedliwy, tak naprawdę poddawał się pewnym rytuałom. Wiedział, że Bóg jest, że istnieje, że trzeba się Go słuchać, że trzeba się podporządkować temu, co pokazuje, ale Go nie znał. Nie mógł powiedzieć, że Go osobiście zna, bał się Go po prostu. Zaraz potem, kiedy nastąpiły te wszystkie wydarzenia, o których wiemy, kiedy jego ciało było dotknięte, jego rodzina zginęła, wszystko stracił zupełnie. Zaczyna się jego dialog z Bogiem. Gdzieś z głębi serca on wynika, wypływa. Zaczyna się jego dialog z Bogiem, w którym pyta, jak to możliwe? Gdzie jest sprawiedliwość? I wtedy Bóg zaczyna z nim rozmawiać. To fantastyczne, wyjątkowe wydarzenie. Autentycznie zaczyna z nim rozmawiać. I na koniec tej historii słyszymy takie zdanie Hioba, który mówi: okej, rzeczywiście, wcześniej o tobie wiedziałem, że jesteś, że istniejesz, ale teraz już cię znam. Moje oczy cię zobaczyły.
I chyba Paweł, kiedy mówi o tym, że chce poznać Chrystusa, jest gotów stracić wszystko, mówi właśnie o takim poznaniu. O relacji, którą może zbudować, która jest codzienna, taka żywa, prawdziwa. Podaje też przykłady, mówi o tym, że gotów jest umrzeć razem z Chrystusem i cierpieć tak jak On. Zastanawiałem się, jak to możliwe. Owszem, akurat Paweł tak, siedział w więzieniu, więc cierpiał dla sprawy Chrystusowej, ale ja? Jak ja mogę cierpieć dla sprawy Chrystusowej? Co to znaczy? Jak mogę umrzeć razem z Chrystusem? Mam obejrzeć film Pasja i współczuć Panu Jezusowi, kiedy widzę, jak jest biczowany i tak dalej? Czy to o to chodzi? Wydaje mi się, że Paweł, kiedy mówił o tym, że jest gotów umrzeć razem z Chrystusem, jest gotów umrzeć dla swoich ambicji, celów, planów i wszystkiego, co już osiągnął. Właśnie to tak naprawdę mówi. To wszystko, co osiągnąłem do tej pory, to jest jak nawet szkoda. To jest strata czasu. Wszystko wobec poznania Jezusa Chrystusa, wobec tej doniosłości jest niczym. Mówi też o zmartwychwstaniu. Mówi też o mocy zmartwychwstania. O tym, że moc zmartwychwstania Jezusa Chrystusa pozwala nam żyć w wolności. W wolności od grzechu. W świadomej decyzji chodzeniu za Jezusem. Naśladowaniu Go. Charles Spurgeon opisuje to mniej więcej tak. Duchowe poznanie Chrystusa to osobista znajomość. Nie mogę znać Jezusa przez wspólnych znajomych. Nie. Muszę Go poznać osobiście. Muszę Go poznać na własny rachunek. Muszę Go poznać nie jak ze snów czy wizji, ale tak jak słowo mi Go objawia. Muszę widzieć Jego naturę i boską, i ludzką, Jego atrybuty, Jego dzieła, Jego chwałę. Muszę rozmyślać nad Nim, póki nie pojmę ze wszystkimi świętymi, jaka jest szerokość i długość i głębokość i wysokość i poznać miłość Chrystusa, która przewyższa wszelkie poznanie. To poznanie dotyka serca. Kiedy go zobaczę, muszę go pokochać. Uncja poznania serca warta jest tony wiedzy w głowie. Poznanie go daje satysfakcję. Kiedy znam mojego Zbawiciela, mój umysł będzie pełen po brzegi i będę wiedział, że mam to, czego mój duch pragnął. Jednocześnie to będzie ekscytujące. Im więcej go znam, tym bardziej będę chciał go poznać. Właśnie o tym apostoł Paweł mówi, kiedy myśli o poznaniu. Być może tak często jest tak wiele rzeczy w naszym życiu, które zasłaniają nam tą prawdziwą relację z Chrystusem. Być może nam przychodzi do głowy też świadomość, że tak naprawdę już wszystko o Nim wiemy, więc teraz potrzebujemy czegoś głębszego. Być może bardziej, może to już było mleko, teraz potrzebuję mięsa. Teraz potrzebuję takiego treściwego pokarmu duchowego. Bo Pan Jezus to już było na początku.
Tymczasem apostoł Paweł, który jest tym, który cały czas jest na misji Chrystusowej, w obliczu nawet kiedy siedzi w więzieniu, on wyznaje, że nie ma nic, co by było dla niego ważniejsze, ani jakkolwiek wartościowe przy samym poznaniu Jezusa Chrystusa. I miał też świadomość, że nadejdą przeszkody i wątpliwości. Posłuchajmy. Nie jakobym już osiągnął albo już był doskonały, ale dążę do tego, aby pochwycić, ponieważ zostałem pochwycony przez Chrystusa Jezusa. Bracia, ja o sobie samym nie myślę, że pochwyciłem, ale jedno czynię, zapominając o tym, co za mną i zdążając do tego, co przede mną. Zmierzam do celu, do nagrody w górze, do której zostałem powołany przez Boga w Chrystusie Jezusie. Ilu nas wtedy jest doskonałych, wszyscy tak myślmy, a jeśli o czymś inaczej myślicie, i to wam Bóg objawi, tylko trwajmy w tym, co już osiągnęliśmy. Bądźcie naśladowcami moimi, bracia, i patrzcie na tych, którzy postępują według wzoru, jaki w nas macie. Apostoł Paweł zdawał sobie doskonale sprawę, że on sam nie jest w stanie osiągnąć tego stanu. On doskonale zdawał sobie sprawę, że jest zbawiony przez Chrystusa, w Chrystusie i dla Chrystusa. Że wszystko wokół Jezusa w jego życiu się kręci. To nie jest jego zasługa, że dostanie jakąś nagrodę. To nie jest jego zasługa, że może naśladować Jezusa. To nie jest jego zasługa, nie ma w tym w ogóle żadnej jego zasługi, żadnych jego osiągnięć. Szuka sprawiedliwości, która jest w Bogu. Nie chce mieć swojej opartej na zakonie. Chce, żeby wszystko w jego życiu było poddane Jemu. W zupełności. Ale ma też świadomość tego, że pierwsza myśl, jaka przyjdzie do głowy, może być moja przeszłość. Jak mogę iść za Jezusem, skoro tyle jest za mną? Jak mogę z Nim rozmawiać i jak mogę zdobyć głębszą relację, skoro tyle błędów popełniłem w życiu i chyba już tego nie sięgnę? Jak mogę to zrobić, skoro straciłem tyle czasu? Tymczasem apostoł Paweł wiedział najlepiej. To on był właśnie prześladowcą Kościoła. A teraz mówił do Kościoła właśnie te rzeczy. To on stał przed ludźmi, których przed chwilą prześladował i mówi do nich, słuchajcie, zapominam to, co było wcześniej. I zdążam do tego, co przede mną. Dlaczego? Dlatego, że jestem powołany do nagrody w niebie. Nie, że ja mogę ją sobie zdobyć. Jestem powołany do tej nagrody przez Jezusa Chrystusa i w Nim właśnie. Dlatego wszystko inne uznaję za śmieci wobec doniosłości, jaką jest Jezus Chrystus. Ale też ostrzega. Wielu bowiem z tych, o których często wam mówiłem, a teraz także z płaczem mówię, postępuje jak wrogowie krzyża Chrystusowego. Końcem ich jest zatracenie, Bogiem ich jest brzuch, a chwałą to, co jest ich hańbą. Myślą bowiem o rzeczach ziemskich. Nasza zaś ojczyzna jest w niebie, skąd też Zbawiciela oczekujemy, Pana Jezusa Chrystusa, który przemieni znikome ciało nasze w postać podobną do uwielbionego ciała swego, tą mocą, którą też wszystko poddać sobie może. Przeto bracia moi umiłowani i pożądani, radości i korono moja, trwajcie w Panu umiłowani.
Apostoł Paweł zdradza pewną taktykę, pewien schemat, który funkcjonuje. Że kiedy zdecydowałeś się pójść za Chrystusem, może przyjść taki moment, w którym o tym zapominasz. W którym Jezus Chrystus przestaje być twoim celem. Przestaje być twoją główną nagrodą. Przestaje być twoim wszystkim. Kiedy pewne osiągnięcia, być może nawet sukces w służbie, w Kościele, zaczyna ci przesłaniać tą świadomość, że jesteś całkowicie od Niego zależny. Że pojawiają się takie drobinki ufności w ciele. Tego, że ja mogę, ja potrafię, ja już wiem, ja mogę coś więcej. Ale pokazał, dokąd to prowadzi. Ludzie, o których mówi, nie są ludźmi, których Filipi nie znali. Mówi, opowiadałem wam już o nich wiele razy. Być może do tej pory opowiadałem pozytywne historie, piękne. A teraz muszę wam powiedzieć, że przez to, że myślą o rzeczach ziemskich, są jak wrogowie krzyża Chrystusowego. To niebywałe, jak łatwo stać się jak wróg krzyża Chrystusowego. Jak drobnymi krokami, myśląc o tym, że już coś osiągnąłem, można trafić w miejsce, w którym wcale nie służymy Panu Bogu i w którym do poznania Jezusa jest daleko. Apostoł Paweł zachęca, słuchajcie, naśladujcie nas w tym. Trwajcie w tym. Jeżeli weszliście na tą drogę, nie schodźcie z niej. Nie zmieniajcie tego. Dlaczego? Dlatego, że wierzcie mi, spotkamy się w niebie. Tam się objawi, jak będziemy wyglądać. Nasza nagroda jest w niebie. Tutaj nie obiecuję luksusów. I nigdy nie obiecywałem. I nasz Pan Jezus też tego nie obiecywał. Ale przyjdzie czas, kiedy zobaczycie swoją nagrodę. I wierzcie mi, ja już spróbowałem i to wszystko, czego doświadczyłem wcześniej, przed poznaniem Chrystusa, jest niczym wobec doniosłości poznania mojego Pana. Ale wszystko, co mi było zyskiem, uznałem ze względu na Chrystusa za szkodę. Lecz więcej jeszcze. Wszystko uznaję za szkodę wobec doniosłości, jaką ma poznanie Jezusa Chrystusa, Pana mego, dla którego poniosłem wszelkie szkody i wszystko uznaję za śmiecie, żeby zyskać Chrystusa i znaleźć się w Nim, nie mając własnej sprawiedliwości opartej na zakonie, lecz tę, która się wywodzi z wiary w Chrystusa, sprawiedliwość z Boga na podstawie wiary. Żeby poznać Go i doznać mocy zmartwychwstania Jego i uczestniczyć w cierpieniach Jego, stając się podobnym do Niego w Jego śmierci. Pewien psychiatra kiedyś powiedział, że jest jedna wielka prawda terapeutyczna, która pomaga wszystkim. I gdyby wszyscy ją zrozumieli, to by było bardzo pomocne. A brzmi ona mniej więcej tak.
Kto straci życie swoje, zyska je. Kto zyska swoje życie, straci je. Dodał później, nie mam zielonego pojęcia, kto to powiedział, nie pamiętam, ale to najprawdziwsza prawda. Panie Jezu, dziękujemy Ci za Twoje słowo i Panie za Twoje objawienie. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że w Jezusie Chrystusie, swoim Synu, objawiłeś nam się, Panie. Dziękujemy Ci za to, że Ciebie, Panie Jezu, możemy naśladować i Ciebie szukać. I dziękujemy Ci za to, że wobec chwały, którą Ty jesteś, wobec idealnego wzoru, którym Ty jesteś, Panie, wszystko inne jest jak śmieci. Panie, spraw, żeby nic oprócz Ciebie dla nas na tym świecie ważne nie było. Aby Twoja miłość przemieniała nasze serca. Abyśmy Ciebie naśladowali każdego dnia. Abyśmy mogli umrzeć wraz z Tobą i zmartwychwstać. Dla Twojej chwały, Panie. W Twoje ręce się powierzamy. W imieniu Jezusa. Amen.